Cześć, dzień dobry, dzień dobry, witam na kanale Barce z tej stronki. Słuchajcie, w sobotę, chyba w sobotę puszczałem film na temat Ubuntu 24.04 i mówiłem w nim, że w przyszłym tygodniu, czyli teoretycznie w tym tygodniu co jest, pojawi się filmik na temat wszystkich flavorów i je ładnie opiszę. Taki film się nie pojawi, dlatego że nie ma co opisywać. Sprawdzałem sobie, powiedzmy, rozpiski tego, co autorzy udostępniają poszczególnych smaków, tak? I tam nic praktycznie nie ma, autentycznie, a pokazywać wszystkie 12 smaków tak to tak średnio, bo wiem, że tego za tym nie przepadacie. Dlatego postanowiłem wziąć taką jedną, można powiedzieć, perełkę, której dawno, dawno nie ruszałem, bardzo dawno. I ją dzisiaj konkretnie przetestuję i poruchamiam trochę softu. Chodzi o Ubuntu Studio, Ubuntu Studio 24.04 beta. Zobaczycie ją na Ryzenie z Nvidią 1070, standardowy mój żywy sprzęt do testów, tak, do testów. I co jeszcze? Nie zobaczycie sobie, jak to mniej więcej pracuje, jak to się zachowuje. Idealnie nie jest, ale tragedii też nie ma. Zapraszam na film. No i mamy żywy sprzęt, oczywiście, jakby ktoś tęsknił bardzo, będą testy. Będą testy, jak zawsze. Huawei też jest na miejscu, do kompletu mam jeszcze wpięty tutaj telefon. Ta po co? Zaraz sobie zobaczycie, znaczy za jakąś chwilkę sobie zobaczycie. Dobrzy, kochani widzowie, oczywiście KDE Plasma 5.27. Nie ma szóstki i na razie szóstki nie będzie, ponieważ Ubuntu Studio opiera się na KDE, na Kubuntu. To wygląda to tak, jak wygląda Kubuntu, dostanie Plazmę szóstkę i przy okazji pewnie update tutaj dla Studio będzie też. Dopiero w październiku, jak wyjdzie 24.10, jedna i druga wersja. Ponieważ teraz wersji LTS nie ma, jeżeli chodzi o plazmę. Ta plazma jest trochę, delikatnie mówiąc, w strzępach jeszcze, więc oni nie będą ryzykować, żeby dawać wersję LTS z takim rozbudowaniem, powiem to tak, mają sprawdzoną, działającą plazmę 5.27. Słuchajcie, od czego by tu w ogóle zacząć? Może od prawej strony, ponieważ tak, to co tutaj widzicie mam podpięte, dobra, zacznijmy sobie tak, tu mamy jakieś powiadomienia. Jak widzicie, trochę się, coś tu mamy, jakieś informacje jest. Jest telefonik podpięty, odpaliłem sobie też Digicama. Parę rzeczy mi się tutaj wysypało, ogólnie kilka programów, a sama plazma nie. Sama plazma działa, natomiast programy działają różnie, bardzo, bardzo różnie.
Różnie.
Oczywiście i tak dalej, wszystko ładnie nam tutaj działa. Tu widzicie część rzeczy, jeżeli chodzi o moje próby ratowania DPI w paru programach. DPI to jest rozdzielczość czcionek. No nie udało mi się tego uratować, zaraz zobaczycie, o co chodzi. Bluetooth. Jak zacząłem narzekać, jeżeli chodzi o Ubuntu 24.04, tak mówiłem tam, że nie pokazuje prawie nic, tak? Tutaj pokazuje o dziwo wszystko. Być może jest to zrobione w ten sposób, iż nie jest wykrywane, znaczy nie są w Ubuntu podawane urządzenia, które nie są zidentyfikowane. Jak widzicie, tutaj teoretycznie podaje wszystkie, ale wykrywa mi też bez problemu klawiaturę, a tego w Ubuntu po prostu nie było.
No cóż, o dźwięk, wszystko, czy ładnie nam tutaj teoretycznie chodzi. Mamy dziwny dummy output, to nie jest błąd, to jest feature, który za chwileczkę Wam pokażę. Telefon jest sparowany, działający. Ja mogę sobie tutaj wziąć telefon i teoretycznie im nawet posterować, a już nie będę tego robił, bo działa. To po prostu autentycznie mówię, że temat nam tutaj po prostu bez problemu działa. Teraz tak, jeżeli chodzi o sieć, wiadomo, że w Ubuntu jest tak zwany netplan, proszę bardzo, netplan, NP i tak dalej, i tak dalej. Tu sobie można kliknąć, pokazuje się takie szczegóły i tak dalej, i tak dalej. Więcej rzeczy ja tam się de facto nie zagłębiałem. Wpisałem sobie komendę netplan w terminalu. No jest to rozbudowane, coś tam, bla, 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 ale mi wystarcza ipconfig, więc nie wnikam. Ale są na pewno nowe konfiguracje, to się podobno robi w jakiś lepszy sposób. Dlatego, tak jak mówiłem już przy recenzji Ubuntu, jeżeli ktoś jest mocno wkręcony, ma swoje skrypty, grzebie powiedzmy w tym Linuxie, no to musi o netplanie sobie poczytać, jeżeli używa Ubuntu. Jeżeli jesteś zwykłym użytkownikiem, to nie musisz tego robić, bo dla ciebie to nie zmienia nic, po prostu nic, całkowicie tutaj teges. Teraz tak, zobaczmy sobie po kolei ustawienia. Zwróćcie uwagę, że ta plazma w ogóle ładnie nam tutaj chodzi. Ja tutaj mam stery NVIDII, stery NVIDII się postawiły bez najmniejszego problemu. Wszystko sobie pracuje. 550, o dziwo, jak u Ubuntu było 535, tak tutaj mamy teoretycznie, proszę bardzo, właśnie odpaliło się pod spodem 550, a w Ubuntu, dobrze pamiętam, 535 mi odpaliło. Tutaj są najnowsze stery, chodzi. Waylanda nawet nie tykam, bo nie ma to po prostu najmniejszego sensu. Nie jestem wielbicielem Waylanda i nie będę. Po prostu na razie przynajmniej nie. Jeżeli chodzi o plazmę, proszę informacja, żeby nie było. Uaktualnienia wszystkie robiłem sobie z poziomu tutaj tego delfina, czy dolfina, czy jak tego Discovery, odkrywcy, jak to się to nazywa. Bez problemu, przeszły restarty, wszystko fajnie. Wczoraj sobie cały dzień siedziałem tutaj, grzebałem. I naprawdę moim zdaniem system jest na tyle stabilny, na ile może być beta stabilna. Jest problem z Gimpem, ale za chwilę do tego przejdę. Ale tak jak powiedziałem przed chwilą, sama plazma jest ok, tak? Darktable, wszystko ładnie no tutaj pracuje. Więc naprawdę tu jest spokój. Tu jest ten DigiCam, on powinien mieć teraz zmapowane moje foldery z NASA, z mojego pięknego NASA, który gdzieś tam sobie stoi i ledwo żyje. Dokładnie tak. Tu również problemów nie było. Fajny programik, spoko, jeżeli też potrzebuję sobie ogarnąć jakąś kolekcję, powiedzmy, zdjęć i tak dalej, i tak dalej. Program robi to bardzo przejrzyście, można sobie fajnie tutaj temat się pobawić, tak. Kolejna rzecz, bawiłem się chwilę Kdenlive'em. Poza tym, że jest mały problem, jeżeli chodzi o wspomaganie grafiki przy odtwarzaniu NVIDII, tak, to jest koszmar tutaj od zawsze.
Teoretycznie chciałem sobie włączyć tutaj wspomaganie GPU, jeżeli chodzi o timeline, czyli tą główną sekcję. Nie da się, po prostu nie wiem, z jakiegoś powodu ni hu hu. Działa proxy, no jakoś to działa, ale szczerze mówiąc na Shotcucie jest dużo, dużo wydajniej. Ja nie wiem jakim cudem, ale jest. No, mamy tutaj playback i nie mogę tego zmienić. Pewnie trzeba z rootem to odpalać dopiero i tak dalej, kombinować. Nie ruszałem. Ogólnie ten program działa. Ja sobie tu jakieś testy chyba wczoraj robiłem, one powinny być testowy. Może się nawet załaduje, o dziwo. Mam taką cichą nadzieję, jest. Ja widzicie, chwilę się tutaj bawiłem, parę filtrów TGS i no i to działa, no ledwo to działa. Shotcut to tu chodzi jak rakieta, powiem to tak, to chodzi tragicznie, to jest dramat. Ale już się tak nie wiesza, jak wieszało się kiedyś. Być może to jest kwestia tego, że nie włączyłem akceleracji, tak? Jakbym tu włączył akcelerację timeline'a, to by ten program już pewnie nie istniał w tej chwili, nie? No teraz chodzi, no jak chodzi, no to już nie będę mówił, bo widać jak to chodzi, tak? W każdym razie, jak ktoś lubi Kdenlive i tak dalej, i tak dalej, potrzebuje Kdenlive'a, to spoko. Tu jest wielki problem, znaczy problem jest malutki, problem jest tyci, tyci, tyci. Nic nie widać, kurde. Jest koszmarek mały. Ja próbowałem dwie sztuczki, które teoretycznie w terminalu się robi, żeby to polepszyć. Nic to nie dało. Pierwszy raz widzę tak zepsutego gimpa. Ja nie będę wnikał, dlaczego to nie działa i tak dalej. Nie chce mi się. Totalnie mi to wszystko lata i powiewa. Powiem tak. Program powinien działać od kopa, nie działa. No niestety. Drugi program, który tutaj też są z nim problemy, też wam pokażę. Być może jest to wina GTK 2, nie wiem, nie wnikam, tak jak już tutaj powiedziałem. OBS Studio prawie działa. Teoretycznie tutaj w systemie jest zaimplementowany tak zwany Pipewire, Pipewire, który ja osobiście bardzo lubię, bardzo szanuję. Natomiast tutaj to po prostu, no widzicie, Pipewire, ekran przez Pipewire, ekran normalny. Być może dlatego, że tu nie ma Waylanda. Być może dlatego tak się dzieje. W każdym razie, no dobra, uznajmy, że program działa. Ja z Pipewire, <laughs> lubię to tak wymawiać, bardzo fajnie. Obsługa NVIDIA jest włączona, działająca. Proszę bardzo, kodowanie Nvidia NV Encoder sobie leci. Tu jeszcze możemy wrzucić, żeby wam pokazać, że to jednak pracuje na NVIDIA cały czas. Gdzie tu mamy? Odpaliło się, proszę bardzo. Wykorzystanie Video Engine Utilization 19%. No bo akurat nie ma co robić tutaj na czymś takim, nie? Więc jest tutaj spoko, spoko, spoko loko, powiem to tak. Jaka wersja? 30.02.1.3, prawie nowa. Prawie najnowsza wersja tutaj jest. Ardourem się bawiłem, tak. Ardourem się też troszeczkę bawiłem. Ja widać moją piękną sesję tutaj. Ja jej nie będę puszczał, bo to jest muza zastrzeżona. Ją sobie puszczałem, nagrywałem, żeby sprawdzić ogólnie, jak tutaj to wszystko ładnie nam działa, ogarnia i tak dalej.
Limit przyporządkowania pamięci. Dobra, nie wnikam. Mnie to teges, powiem to tak. No nie mogę wam tego puścić, no niestety, ale ja to sobie puszczałem z YouTube'a, nagrywałem tym. Po odpowiednim ustawieniu oczywiście tutaj rzeczy w QPW Graphie, bo Pipewire do tego się korzysta z tak zwanych patchy tutaj, patch bayów, żeby sobie różne wyjścia programów z wejściami i do karty można podpinać, tak? Tak jak w Jacku. To już robiłem film na ten temat, pokazywałem kiedyś, na jakiej zasadzie to działa. To tylko wygląda jak skomplikowane, normalnie jest proste, fajne i przyjemne. Więc temat nam tutaj działa elegancko. Ładne parę godzin się tutaj z tym bawiłem. Zero problemów. Ta sama sytuacja była w Audacity. Odpaliłem, zrobiłem sobie konfiga i jest po prostu, że tak powiem, w porządku. Drugi program, który można sobie tutaj wykorzystać, to jest taki Pchance. To jest chyba dokładnie to samo, co ten QPW Graph. Działa na takiej samej zasadzie. Z tym, że to jest chyba do jacka przeznaczone, tak mi się wydaje. No działa, no temat możecie odpalić po prostu. Macie tutaj to Dummy Output, za który zaraz wypowiem, tak. Odpalę sobie tutaj na szybko Ardoura, tak, dokładnie starą wersję Ardoura. Dźwięk jest chyba wyciszony, albo ja go wyciszę lepiej tutaj, bo naprawdę można copyrighta dostać, a tego bym nie chciał. To możecie dziękować wiadomo komu. No, puścimy sobie tutaj, już widać, że się ładnie podłączyło tutaj MIDI bridge akurat. Dobra, odpal mi to, pójdźmy sobie tutaj, bla bla bla. No to może w tle może lecieć, ale widać, już się samo podpięło elegancko tutaj. Wejścia, wyjścia, wszystko jest ok, tak? Koniec puszczania muzy. Bo akurat tak nie leci na głośnikach monitora, nie? Na głośnikach monitora. O co chodzi z tym Dummy Output? Dummy Output to jest takie urządzonko, które można sobie to skonfigurować tutaj. Ubuntu Studio Audio Configuration. Ono standardowo jest włączone. To jest tak zwane takie, mówi się na to głuche wyjście albo głuche wejście, taki pośredni. Do tego możemy sobie wpinać różne programy, on może to monitorować, możemy monitorować sobie albo to urządzenie, to wirtualne, bo to jest wirtualne urządzenie, wirtualny taki mikser powiedzmy. Ewentualnie możemy przekierować sobie do dowolnego programu, ewentualnie na przykład na głośniki, jeżeli mamy taką ochotę, nie? Teraz przekierowuję na głośniki. Jeżeli mi się będzie chciało, to mogę przekierować sobie do wielu innych rzeczy, na przykład dodatkowo do, nie wiem, do Discorda albo Discorda tutaj i tak dalej, i tak dalej. Czasami taki wirtualny, nie wiem dlaczego to przeskakuje, nie powinno. Czasami to wirtualny taki zlew, bo to się mówi sync, zlew, tak jak w Pulse Audio było, nie? Jest potrzebny, czasami się coś takiego przydaje po prostu i tyle. Jeżeli nie potrzebujesz takich rzeczy, możesz to spokojnie sobie tutaj to wyłączyć. Stop Dummy Output będzie po problemie. Możemy wyłączyć Pipewire, jack, połączenie Pipewire'a i jacka, jeżeli też potrzebuje. Ten teges, tam teges. Dodatkowo jest fajna funkcja się tutaj pojawiła. Twórcy o niej mówili, wspominali na stronie. Mianowicie chodzi tutaj o Ubuntu Studio Installer.
To jest programik, który umożliwia nam na przykład w tej chwili, tak? Jeżeli mam tutaj postawione Ubuntu, pod spodem jest Kubuntu, to za pomocą tego programu ja mogę sobie zdjąć wszystkie rzeczy, które dotyczą, załóżmy tutaj Ubuntu Studio, czyli zrobić z tego Kubuntu praktycznie. Popatrzcie się, jak to wygląda. Możemy sobie dowolne części tego systemu odjąć, po prostu odinstalować, ewentualnie dodać tam publishing, jeżeli potrzebujemy, czy cokolwiek teges, tak? Jest również takie połączenie, bo jak wiadomo, albo i nie. Autorem tego systemu jest małżeństwo, można powiedzieć. Znaczy gość, tak, jest facet. Natomiast kobieta, która sobie tam z nim żyje, odpowiada za Edubuntu. Oni razem się tam uzupełniają, dodają sobie i tak dalej. Więc de facto dwa smaki są robione przez nich. I Ubuntu Edu, i Ubuntu Studio. To są te dwie osoby, które za to odpowiadają. Dlatego możemy dodać sobie tutaj Ubuntu Edu Music. To jest takie nauczanie muzyki dla dzieciaków, tak? Coś takiego. No i to możemy w prosty sposób sobie niektóre rzeczy odjąć. Nie potrzebujesz grafiki, nie potrzebujesz fotografii czy wideo. Odznacz, wyłącz, odinstal, zostanie to odinstalowane i tak to mniej więcej wygląda. Taki dodatkowy tutaj jest programik. Fajna sprawa. Ogólnie tak jak powiedziałem, system jest naprawdę przyjemny. Tutaj jest 99%, 99,999% otwarte oprogramowanie, czyli nie zobaczycie żadnych mixbusów, Harrison Mixbus i tak dalej, i tak dalej. Żadnego zamkniętego softu tutaj nie ma, zero. Ale jest tego naprawdę sporo, jest fajnie tutaj posegregowane, są nowe wersje programów i w dobrych kategoriach. Więc jeżeli ktoś się zajmuje, powiedzmy, amatorsko albo półprofesjonalnie, albo nawet profesjonalnie muzyką, może sobie z tego de facto skorzystać, tak? Znowu powiem, bo to jest pakiet i znowu będzie, że a po co to komu, ja sobie w domu zainstaluję. Jeżeli wiesz, jak dany program się nazywa, to se zainstaluj. Jeżeli nie wiesz, to masz to tutaj. Przede wszystkim jest to zoptymalizowane wszystko do danych rzeczy, więc ten. I tu jest koniec tematu. Tak jak mówiłem, Audacity też sobie zrobiłem taki projekcik, wrzuciłem to właśnie poprzez ten, połączyłem poprzez kupę Grafa. Teoretycznie to się trochę długo wczytuje, ale ogólnie działa. Już nawet, no już nie wiem, czy mam ten projekt tutaj zrobiony, nie mam. Ale jest spoko. Słuchajcie, Audacity jest tu mega rozbudowane. Nie pamiętam, bo ja nie używam Audacity, jest mi do niczego niepotrzebne. Audacity ogólnie się bardzo, bardzo zmieniło, a tutaj w tej wersji w Ubuntu Studio zobaczcie, ile tego tutaj jest dodatków do tego. Ja jestem po prostu w wielkim, wielkim szoku, powiem to tak. Dodatki, różne echa, różnych ludzi i tak dalej, i tak dalej. Więc naprawdę robi się z tego konkretny kombajn, wszystko jest za free, tak? Wszystko macie bezpłatnie, więc jeżeli korzystacie z tego, oczywiście wspomóżcie dany projekt, żeby on nie upadł. Proste i logiczne, tak? Tyle ile możecie, tyle się de facto dorzućcie, nie?
Jak widać, kawał dobrej roboty. Program się ciągle rozbudowywuje, więc naprawdę jest bardzo, bardzo ciekawie. Też z tego, co sobie tutaj pracowałem na nim, nie ma problemu ze stabilnością. Tego on po prostu nagrywa, działa tak jak powinno. Nic mi się tutaj nie wykrzaczyło, nie? No większość opcji jest wyszarzona, no bo musiałbym jakieś coś tutaj nagrać, wrzucić, zaznaczyć i dopiero można sobie to edytować. Okej, jedziemy dalej. No audio to już widzicie, design, tak? Graficzne rzeczy. No, proszę bardzo, no jest tego sporo. Jest bardzo fajna paczka, powiem to tak, tutaj różnych programów do tych rzeczy. Więc jak ktoś potrzebuje zrobić jakieś luty do filmów albo sobie ogarnąć i tak dalej, i tak dalej, jak najbardziej to po prostu może. Programy do edycji, grafiki, do ściągania z aparatów cyfrowych, sterowniki do aparatów cyfrowych też są tu zintegrowane, więc ten, no tak jak z Gimpem już widzieliście, co się dzieje, tak? Krita, reszta chodzi, wszystko. Inkscape'a nie odpaliłem, ale Inkscape chyba chodzi na GTK 3. Zobaczymy, czy będzie to jakiś problem z czcionkami, tu jest wszystko ok. No GIMP i jeszcze jeden jest tutaj ewidentnie program po prostu zepsuty, to nie ma tego, jest, nie wiem co. Tak jak mówię, może wystarczy plik konfiguracyjny usunąć i będzie ok. Nie wiem, nie wnikam. To nie moja działka, ja tu tylko sprzątam. Do filmów macie Blendera, tak, bo Blendera też można użyć do filmów. Edytor napisów jak najbardziej, jakieś tam prezentacje, tego typu rzeczy tutaj są. Dla DJ-ów, żeby nie było, jest QT Traktor, jest tutaj DJ Mix, czy jak to się tam nazywa, więc ten. Dobra, to już mamy, to już mamy. I słuchajcie, podstawowa rzecz, dziwna rzecz, znowu jest dokładnie to samo. Ja sobie w Fedorze mogę odpalić bez najmniejszego problemu na Chromie, natomiast odpalam to tutaj i jest szaro. Tu podstawowym jest dokładnie to samo, więc albo, nie wiem, to są inne sterowniki Nvidia, weźcie to pod uwagę. W Ubuntu było 5.3.5, a tu są 550. Efekt jest dokładnie taki sam. Być może to jest wina Firefoxa, nie wiem, mi się tego już po prostu testować, że tak powiem, nie chce. Całkowicie mi się nie chce, nie jestem tutaj beta testerem i tak dalej. Reszta rzeczy chodzi. Co bym sobie tu nie ostatnio sprawdzałem to teraz włączmy to. No po prostu działa, tak? Każdy następny przykład, jak ja sobie tutaj wrzucę, pracuje. Każdy, jak widać, bez najmniejszego problemu, tak? Więc coś jest ewidentnie zepsute. Strona działa, strona jest poprawnie ładowana, u mnie i działa, nie? Lecimy dalej. KDE Connecta to już wszystko kojarzycie ładnie. Klient IRCA jest Quasel akurat tutaj. Jeżeli chodzi o odtwarzanie filmów, też nie ma najmniejszych problemów. Odpalałem sobie tutaj filmy, oglądałem filmy po sieci, tak, po mojej lokalnej sieci, bez problemu to wszystko ładnie tutaj programy do Gita.
Tutaj pracuje.
Tu jest mały problem. Git Cola teoretycznie on się zawiesza co jakiś czas, wywala w dziwny, możliwy sposób. Dlaczego? Nie mam pojęcia. Sobie tu ściągnąłem repo Vima całe.
I ten program raz chodzi, raz nie chodzi i tak czasami po prostu się potrafi wywalić. Dlaczego? Nie wiem, czego to jest wina. Może programu, nie wiem, ja tego nie używam. Po prostu postanowiłem sobie to sprawdzić, tak? No coś tu trzeba zrobi, parę klików, buch, nagle error i tak dalej.
A reszta
Reszta, no to plazma, kurczę, nic tu wielkiego, można powiedzieć, nie ma. Wynik z Superposition to był 11400. 11400, no i de facto tyle, tak? Teraz zobaczmy sobie jeszcze tutaj, sam system działa poprawnie, autentycznie. Plazma się tutaj nie wesza, nie psuje, natomiast programy wylatują. Dlaczego? Nie wiem, nie wiem, tak jak mówię, nie wnikam, bo mi się po prostu nie chce. Na samą plazmę nie ma co narzekać, na jej wydajność, na zachowanie, wszystko jest w porządku, dźwięk, wszystko jest odtwarzane tak, jak bym powiedział powinno. System się dość długo instaluje. Właśnie nie powiedziałem o instalacji jeszcze. Słuchajcie, to ISO spuchło i to bardzo, bardzo grubo spuchło, bo w tej chwili już nie da się tego obrazu nagrać na płytę DVD 4,7 giga. Po prostu się nie da. Obraz bazy 6,6. To jest prawie ile? 1,5 giga do przodu, tak? Strasznie to spuchło. No pewnie Ubuntu ogólnie tak to wygląda.
Proszę bardzo, spuchło, tak.
No a wczoraj to uptime miałem 13 godzin, bez problemu najmniejszego sobie pracowałem. RAMu 2300, dlatego że dużo rzeczy było uruchomionych. Standardowo odpala 1.2, 1.3, tak to mniej więcej teraz wygląda. No wiadomo, że plazma spuchła, tak? Wszystko. No, wszystko, wszystko, chociaż plazma to jest 5,27, więc nie wiem, dlaczego tak spuchło, szczerze mówiąc. Nie powinno aż tyle brać, no ale aż tyle sobie tutaj bierze. Znaczy w tej chwili, bo na czysto jest około 1,2 i coś takiego, nie? No, zajętość dyskową miałem powiedzieć, bo się na nią tutaj użalałem, a wam nie pokazuję. Coś tu instalowałem, Superposition Benchmark, tylko. Mamy 31 GB, ale to nie chodzi o to, że tyle aż to zajmuje, ponieważ ja sobie tutaj po prostu parę rzeczy kopiowałem, sprawdzałem, są tu na moje rzeczy nagrane, projekty, również filmy porzucane. No jak widzicie, macie Motorolkę tutaj, tak? Motorolka jest podpięta przez KDE Connecta i ona sobie tutaj ładnie nam, można powiedzieć, w przeglądzie sobie postanowiłem zrobić, poużywać tego.
Tyle, no taki pracuje, nie?
Po 2 dniach powiedzmy, że jestem w miarę zadowolony, no poza tym, że GIMP mi tu nie działa. Pewnie ja bym wykasował plik konfiguracyjny, może by to ruszyło, ale czegoś takiego być nie powinno na dzień dobry, nie? Chociaż to jest beta, wiadomo, no w becie się różne rzeczy mogą tutaj zdarzać. System jest ładny, jest ładne, ciemne tło. Nie jest to czarne takie, że nic nie widać, tylko widzicie, że tu jest bardziej czarne, to jest trochę jaśniejsze. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać na nagraniu, ale jest to przyjemne dla oczu. Mimo tego, że to jest ciemne tło, to naprawdę jest to po prostu przyjemne dla oczu. Przynajmniej rzeczami, które mówiłem, że nie chodzą, są problemy.
Poza tymi dla mnie.
Ja innych rzeczy nie zauważyłem. Korzysta się z tego fajnie.
Więc jeżeli ktoś by miał taką ochotę, nie znał, nie, chciałby się wziąć za muzykę, użyć tylko pingwina, ma jakieś instrumenty MIDI czy jakiekolwiek inne, czy robić sobie, nie wiem, nagrywki gitarowe, czy perkusję robić tutaj, czy nie wiem, bawić się efektami i tak dalej, i tak dalej. Można bez najmniejszego problemu. Najważniejsze jest to, że macie tutaj paczkę programów. Nie musicie szukać, że ten program nazywa się tak, ten nazywa się tak, a tamten nazywa się tak, a w Windowsie się jeszcze inaczej nazywa. Tylko macie tutaj po kolei, tak? Możecie odpalać sobie, sprawdzać, ewentualnie potem przerzucić na swojego pingwina, którego lubicie, nie? Na takiej zasadzie właśnie to się robi de facto, nie? W każdym razie świetna sprawa. No ja nie mam żadnego ani interfejsu MIDI, ani klawiatury MIDI, żeby to posprawdzać. Ja nie jestem muzykiem, więc wiadomo, o co chodzi. To mnie teges. Co wiem, co umiem, to sobie mogę tutaj sprawdzić, zobaczyć, ogarnąć. Ja mówię, że jest ok, tak? Na to, co działa, to po prostu jest ok. Opóźnienie także można sobie ustawić, więc spoko. Słuchajcie, kończymy. Tyle. Tak to mniej więcej wygląda. Ja dziękuję wszystkim oglądającym, wspierającym, łapkującym i tak dalej, i tak dalej. I co? Jest ok. Moim zdaniem jest całkiem jak na betę, tak? Jak na betę naprawdę jest ok. Jak ktoś jest zainteresowany, pobrać sobie za free, ogarnąć, ewentualnie wspomóc autora, jeżeli ktoś ma taką ochotę. I co? I do następnego filmu. Trzymajcie się cieplutko, gorąco pozdrawiam, Bartek. Cześć.